Cześć, zapewne niedawno zacząłeś lub dopiero planujesz zacząć swoją przygodę z Pokemon Go. Czasami trudno jest dogonić graczy, którzy grają już od paru dni lub mogą poświęcić rozgrywce więcej czasu. W tym poradniku pokażę Ci, jak kupić wylewelowane konto z gry Pokemon Go. To, jak wygląda przykładowe konto, możesz zobaczyć na zrzucie ekranu z komórki. Jednak zacznijmy od tego, czym jest Pokemon Go i co stanowi o tak dużej popularności tej aplikacji. Gra Pokemon Go umożliwia łapanie, trenowanie i walkę Pokemonami, które pojawiają się w prawdziwym świecie, co skłania graczy do wychodzenia poza mury własnych domów, co znowu jest okazją do spotkań i spacerów. Jednym słowem jest to gra fenomen, która idealnie wypełniła panującą na rynku gier mobilnych niszę. Dobrze, przejdźmy teraz do konkretów, czyli do giełdy Pokemonów. Aby odwiedzić najpopularniejszą, odwiedź stronę giełda pokemon kropka p l. Link możesz znaleźć w opisie filmu. Pomówmy teraz odrobinę o samych kontach, które odsprzedawane są na naszej witrynie. Wszystkie konta z gry Pokemon Go posiadają gwarancję na to, iż mają powyżej dwudziestego poziomu. Poza tym ich poprzedni właściciele, poza licznymi Pokemonami, nagromadzili tam wiele innych rzeczy zdobywanych podczas rozgrywki, jak na przykład różne cukierki niezbędne do ewolucji, pokebole i tak naprawdę wszystko, co wypada z pokestopów. Ponadto konta, które oferujemy na naszej giełdzie, były kupione nie więcej niż tydzień temu. Tak naprawdę to cały czas je skupujemy, więc z dnia na dzień pula kont dla gry Pokemon Go jest inna. Jak widzisz, cena za jedno konto to koszt niespełna pięciu złotych, co jest wręcz niczym w stosunku do tego, ile czasu trzeba poświęcić na wyekspienie konta do tego poziomu, nie mówiąc o złapaniu rzadkich w naszym kraju Pokemonów. Jeżeli jednak przywiązałeś się do swojego konta, możesz skorzystać z bonusów wynikających z korzystania z pakietu trenera Pokemon. Jeżeli chcesz się dowiedzieć o nim więcej, kliknij przycisk Odbierz. Ja jednak w tym poradniku chciałbym skupić się na kupnie kont. Także, aby zakupić, wystarczy kliknąć przycisk Kup teraz, a następnie Pobierz, aby pobrać plik z hasłem i e-mailem do konta. Następnie podajemy numer swojej komórki, na którą chcemy dostać kod aktywacyjny i to wszystko. Jest to dość proste, więc myślę, że nikt nie powinien mieć z tym problemów. Życzę wiele owocnych bojów o pobliskie areny. Cześć!